Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę o wysłuchanie ogłoszeń duszpasterskich. Rozpocznę od zaproszenia księdza arcybiskupa. Z wielką radością zapraszam Was w niedzielę dwudziestego dziewiątego maja na modlitewne spotkanie przed wizerunkiem Matki Bożej Piekarskiej. Bożej Opatrzności powierzamy osobiste intencje, przyszłość Górnego Śląska i naszej archidiecezji. Będziemy modlić się o dar pokoju w ludzkiej rodzinie, zwłaszcza na Ukrainie. Bożemu miłosierdziu powierzać będziemy górników tragicznie zmarłych w czasie ostatnich katastrof w kopalni Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Modlitwą otoczymy ich rodziny, żony, dzieci, rodziców oraz wszystkich poszkodowanych i przebywających w szpitalach. W dniu pielgrzymki dołączy do nas arcybiskup Jan Romeo Pawłowski z Sekretariatu Stanu Stolicy Apostolskiej. Eucharystię poprzedzi powitanie Matki Bożej i słowo metropolity katowickiego. Nabożeństwu majowemu o godzinie piętnastej będzie przewodniczył i homilię wygłosi arcybiskup koadiutor Adrian Galbas. Oczekując naszego spotkania u śląskiej gospodyni, serca błogosławi na trud pielgrzymowania. Wiktor Skworc, arcybiskup metropolita katowicki. Nasze ogłoszenia. Dzisiejsza kolekta jest specjalna, przeznaczona na nową kanalizację i remont schodów. Z tyłu kościoła pod chórem można zapoznać się ze szczegółowym opisem i mapą planowanej kanalizacji. Koszt ma wynieść dwieście czterdzieści tysięcy złotych. O godzinie dwudziestej dzisiaj medytacja karmelitańska. We wtorek o osiemnastej czterdzieści pięć spotkanie uczestników czerwcowej pielgrzymki do Ziemi Świętej w domu parafialnym. W środę o osiemnastej czterdzieści pięć katecheza parafialna o duchowości ignacjańskiej pod tytułem Reguły o rozeznawaniu duchów. O dwudziestej zapraszamy do udziału w kolejnym wydarzeniu śpiewaczym Chór na bierzmowanie. Próba będzie w domu parafialnym.
W czwartek o dziewiętnastej spotkanie rodziców kandydata do bierzmo-, kandydatów do bierzmowania. Tego dnia rocznicę urodzin obchodzi ksiądz arcybiskup Wiktor Skworc. Pamiętajmy o nim w naszej modlitwie. W piątek o siódmej rano pielgrzymka dziękczynna Szkoły Podstawowej numer jedenaście po pierwszej Komunii Świętej do Kalwarii Zebrzydowskiej. O ósmej trzydzieści koronka do Bożego Miłosierdzia. W sobotę parafialny klub gier planszowych zaprasza na rodzinne planszogranie do salki parafialnej od godziny szesnastej. Przyszłą niedzielę o dwunastej trzydzieści pierwsza komunia święta klasy trzeciej A i trzeciej B Szkoły Podstawowej numer dwa. Kolekta za tydzień będzie przeznaczona na potrzeby archidiecezji. Młodzież zapraszamy na ogólnopolskie spotkanie młodych na Polach Lednickich, które odbędzie się czwartego czerwca. Koszt wyjazdu to sto dwadzieścia złotych. Chętni proszeni są o kontakt z księdzem Tomaszem Tesarczykiem z parafii Świętego Józefa. Zapisy trwają do siedemnastego maja. Można także zapisać się poprzez mail podany w naszych parafialnych ogłoszeniach. Piesza parafialna pielgrzymka do Częstochowy odbędzie się w dniach od trzydziestego lipca do czwartego sierpnia. Koszt pielgrzymki wynosi dwieście osiemdziesiąt złotych. Zapisać się można w kancelarii od jutra lub przez formularz dostępny na stronie naszej parafii, a także na Facebooku z zaliczką stu złotych na konto parafii. Można uczestniczyć także w części pielgrzymki według swoich możliwości. Rozpoczęły się przygotowania do wyborów nowej parafialnej Rady Duszpasterskiej. Poza mianowanymi przez proboszcza pracownikami parafii i liderami wspólnot, parafianie wskazują na osoby, które mają reprezentować wszystkich parafian. Prosimy o zgłaszanie kandydatów, karty zgłoszeniowe oraz urny są przy wejściach. Zapraszamy w sobotę dwudziestego pierwszego maja na ogólnopolskie czuwanie na Jasnej Górze organizowane przez Katolicką Odnowę w Duchu Świętym. Wyjazd o siódmej rano z parafii Świętej Rodziny. Zapisy w zakrystii parafii Świętej Rodziny lub na podanym na plakatach numerach. Koszt to trzydzieści złotych, a płatny jest, płacimy przy zapisie. Szczegóły znajdziemy na plakatach. Pary, które chcą świętować swój jubileusz i odnowić przysięgę małżeńską, mogą to uczynić wraz z innymi parami w katedrze w niedzielę dwudziestego drugiego maja o godzinie czternastej. O Komunii Świętej na rękę. Podchodząc do szafarzy, prosimy, aby wysoko podnieść obie ręce i drugą ręką przyjąć komunię do ust. Komunię spożywamy przed szafarzem, odchodząc krok w bok. Szafarz powinien widzieć, jak przyjmujemy komunię. Dziękujemy paniom i panom za sprzątanie kościoła na dzisiejszą niedzielę.
I jeszcze informacje dotyczące zdrowia. Informacja dla pań w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat. szesnastego do dziewiętnastego maja mają miejsce w piekarach bezpłatne badania mamograficzne. Należy się na nie, należy się na nie zapisać. Szczegóły znajdziemy na plakatach, a także ulotkach. dwudziestego szóstego maja o godzinie trzynastej w przychodni Medis są odpłatne badania U S G Doppler. Informacje znajdziemy także na plakatach oraz w przychodni. Zmarła Rita Rabiasz z ulicy Sokołów, przeżyła lat sześćdziesiąt pięć. Pogrzeb odbędzie się w Bazylice. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.